Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Zadymione ferie. Ej, co ty wyprawiasz, psie? Głupi kundel! Wracaj tu i tak cię dorwę! Nie uciekniesz mi, ty mały pchlarzu!
Ekstra, brawo, Kiwi.
Jeremy, co ty robisz na dworze w samym środku nocy? A to? E? Co to ma być?
Gdybym miał więcej czasu, dopracowałbym oczy.
Mam nadzieję, że to cię czegoś nauczy, Jeremy. Nie rozumiem tego. Taki wzorowy uczeń. Wstydź się.
Dobrze.
Opowiadaj.
Dostałem szlaban na cały tydzień ferii.
Super, naprawdę ci się udało.
No, w sprawie wykroczeń jesteś mistrzem.
Sama bym lepiej tego nie zrobiła, wiesz?
Ksana też nie będzie miał ferii tym razem.
Wydaje mi się, czy Jeremy cieszy się z tego szlabanu podczas ferii?
Tak, to dziwne. Myślałby kto, że zrobił to, bo chciał dostać szlaban. Nic nie kapuje.
Ja też nie. I co to za Ksana, o której mówił?
Herb ma rację, to naprawdę ultra dziwne. Dowiem się, co oni tam knują.
A? A jak to zrobisz? Przecież wyjeżdżasz z tatą po lekcjach.
Po prostu zmienię plany.
Tatusiu, możemy porozmawiać?
Ależ Sisi, jestem zajęty.
Tylko chwileczkę, bo wiesz, jest taka jedna dziewczyna, która ma słabe stopnie i chyba powinna się pouczyć w czasie tych ferii, ale zamiast tego wyjeżdża do dziadków.
Sisi, kto to jest ta...
Zaraz ci powiem. Wie, że jak tylko się znajdzie u dziadków, nie będzie jej się chciało uczyć. I co powinna zrobić? Jesteś dyrektorem, musisz jej doradzić.
Cóż, doradziłbym jej, żeby zrezygnowała z ferii i została tutaj, żeby się uczyć. Porozmawiam z nią, jak ona się nazywa?
Nie musisz, tatku, to ja! <laughs> Dziękuję za radę, obiecuję się uczyć. Ucałuj ode mnie babcię i dziadka. <laughs>
Jedziesz sobie do swoich rodziców na drugim końcu świata. Yumi jedzie na ferie w góry, a ja? Co dostanę? Tydzień korków z matmy.
<laughs> Jeśli myślą, że w tydzień zrobią z ciebie dobrego ucznia, to życzę powodzenia. To przecież niemożliwe, co nie?
Na pewno dasz sobie bez nas radę?
Spoko, a jak Ksana da mi spokój, popracuję nad materializacją Aelity.
O, nie martw się, nie będzie tu sam. Też zostaję w szkole, zaopiekuję się nim, będę dla niego jak mamusia.
Jej, Jeremy, farciarz z ciebie.
No co z tobą, mały? Myślisz, że ściana sama się umyje? Do roboty, marsz! Śmiej się, śmiej, mała, póki jeszcze możesz. Twój ojciec kazał mi pilnować twojej nauki. Będziesz się uczyć jak nigdy. No dobra, do roboty czyścić ścianę.
Nie wiem czemu, ale teraz korepetycje z matmy nie wydają mi się takie złe.
Szybciej! Musisz się bardziej postarać. Pomachaj trochę łapką. Szoruj, chłopie, mocniej, dasz radę. Jak twoje zadanie z matmy? Udało ci się je rozwiązać? Mam nadzieję, że tak.
No, zacięłam się trochę. Może pomogę Jeremiemu. Ojciec mawia, że praca fizyczna rozwija szare komórki.
Widzę, że nie wszystkie dzieciaki to lenie. Świetny pomysł. Czekaj, przyniosę ci gąbkę.
O, jaka szkoda, że trzeba to zmywać. Nie tylko ja chyba doceniam twój talent. To prawdziwe dzieło sztuki. Wszystko sam namalowałeś? Czy może Ksana ci trochę pomogła? A?
Słyszałam, jak mówiłeś o tej Ksanie. To twoja dziewczyna? Może ją znam? Powiedz, Jeremy, proszę.
Ksana to zespół rockowy. Ty słuchasz takiego badziewia, że na pewno o nich nie słyszałaś.
Myślisz, że jestem jakaś głupia, co nie?
Ty to powiedziałaś, nie ja. Masz, skoro chcesz mi pomagać, to ja sobie odpocznę. Pomachaj trochę łapką, szoruj dziewczyno mocniej, dasz radę, no szybciej! <laughs>
O, wszystko mnie boli, przysięgam. Nigdy nie myślałam, że można się tak zmęczyć. Nie mam siły.
Sisi, to idź już spać.
Zwariowałeś? Nie mogę. A jak Jeremy coś zrobi?
Co zrobi?
Nie mam pojęcia, ale coś kombinuje. I jestem pewna, że Ksana w tym siedzi. Coś się wydarzy. Zabawię się w szpiega, odkryję tajemnicę Jeremiego i tamtych dziwaków.
Jestem na dobrym tropie, ale potrzebuję lepszego komputera, żeby to sprawdzić. Chyba skoczę do fabryki.
Lepiej idź spać, Jeremy. Ksana pozostaje stabilny, nie czuje żadnych pulsacji. I nic się nie stanie, jeśli pozostanę wirtualna jeszcze jeden dzień.
No, łatwo ci mówić. Jeśli tu nie przyjdziesz, spędzę ferie z Sisi i Jimem. Nie przeżyję tego.
Dziękuję, Jeremy. Dziękuję ci za wszystko, co dla mnie robisz.
Nie ma sprawy.
Tylko mi nie mów, że lunatykujesz, bo pracuję tu już 20 lat i słyszałem tę historyjkę jakieś...
Jim, stało się coś okropnego. Zobacz sam. O, tam!
E? Wygląda jak po przejściu huraganu. To chyba nie twoja sprawka.
A gdzie dym? Zniknął. Nie zostało ani śladu. To Ksana.
Nie waż mi się wychodzić z tego pokoju. Jutro dzwonię do twoich rodziców. Będziesz musiał się tłumaczyć. Nie chciałbym być w twojej skórze.
Aelita, zgłoś się proszę, szybko, mam wielki problem.
Nie tylko ty go masz. Ksana się obudził, nie wiem, którą wieżę aktywował, ale pulsacje dochodzą z tej strony.
Jest gorzej niż mi się wydawało. Te beczki zawierały bardzo trującą substancję. Jeśli komputer się nie myli, to ten gaz może być nawet śmiertelny, jeśli się go długo wdycha.
Wstawaj, młodzieńcze, z życiem, z życiem! <laughs> Jeremy!
O, co? Co się dzieje? Gdzie jestem? Jeremy! Nie widzę. Chyba ślepnę. Co to? O, Jim! W pokoju jest dym z rękami!
Dzieciaki zwariowały. Co wy ciągle o tym dymie? Przestań, nie widzę żadnego... W nogi!
Bingo! Aelita! Znalazłem 37 stopień południowy w lesie.
Dobrze, już tam lecę, ale to jest daleko. Sama nie dam rady.
Znam troje ochotników, którzy z przyjemnością skrócą sobie ferie. Wkrótce się przekonasz, młodzieńcze, że matematyka jest całkiem prosta. Potrzeba tylko myśleć logicznie i mieć trochę oleju w głowie. Jeśli potrafisz się skoncentrować i masz dar analizy teoretycznej, to na pewno dasz sobie radę.
SOS Ksana, Jeremy.
Zapewniam cię, że jeśli się trochę przyłożysz, zobaczysz, jakie to łatwe.
Ej, popatrz na to, Charlie.
Co tam masz? No, niesamowite.
Co to jest, mały?
To jest... Wygląda jak szkielet.
Ta, szkielet, ale jakiś trochę dziwny.
Twój szkielet się rusza.
O, to Kiwi. Kiwi to mój pies.
Wiesz, że psy mogą podróżować tylko w luku bagażowym?
Tak, wiem. Skąd się tu wziął? Miał przecież zostać u mojej babci, ale...
Mhm.
O, babcia, właśnie o tobie mówiłem.
Co ty wygadujesz, Ot? To ja, Jeremy.
Ta, wiem, że to ty, babciu. Przepraszam, wiem, że 100 razy już mnie prosiłaś, żebym nie nazywał cię babcią. Tak, dobra, już jadę, pa. Przywiozę psa. Pa, babciu.
Mieliśmy wyjechać 2 godziny temu.
Wiesz, jak kocha tę sukienkę.
Nawet nie wiem, o jaką sukienkę chodzi.
Już idę, będę za 2 sekundy.
Raczej wątpię.
Będziesz się śmiał, kochanie, kiedy ci powiem.
Nie, raczej nie mam na to ochoty. Zauważyłeś, że kogoś brakuje w samochodzie?
Tutaj! Chodź szybko!
Jeremy, właśnie weszłam do lasu.
Yumi, Ulrik i Ot niedługo tam będą. Uważaj, Aelita. W lesie roi się od potworów. Lepiej wrócę do szkoły. Jim i Sisi mogą mieć kłopoty. Muszę ich ostrzec.
Hej! Pomocy!
Ratunku! Ja się boję. Umrzemy?
Nie, nie, wcale nie umrzemy. Bądź dzielna. Jeremy jest niedaleko. Zaraz nam pomoże.
Jeremy, a to ci ulga. Dobrze wiedzieć, że ten klon Bruce'a Willisa pędzi nam na ratunek.
Sisi, Jim, gdzie jesteście? Ha?
Przebiegniemy przez kotłownię. Będzie szybciej.
Przez park!
Jeremy!
Jim i Sisi są w środku. Trzeba ich znaleźć.
Ja pójdę.
Ulrik, czekaj!
Yumi, fabryka musisz iść i pomóc Aelicie.
Trzymaj się, Jeremy. Ot, szybko się zjawiłeś.
Gdzie Ulrik?
Zostałam w szkole, żeby poznać tajemnicę Jeremiego i jego kumpli, bo właściwie to chcę być w ich paczce już od dawna, ale to beznadziejne. Rozumiesz, o co mi chodzi?
Nie. Rozumiem tylko, że tutaj nie ma wentylacji. Zaraz zabraknie nam tlenu.
Czyli mam przestać gadać. Dobra, spróbuję.
To dziwny, toksyczny dym nieznanego pochodzenia. Osoby starsze i dzieci powinny zostać w mieszkaniach.
Ot! Pomóż mi podejść do komputera. Przygotujcie się do nurkowania. Nie gapcie się na mnie, szybko! Nie ma czasu do stracenia. Transfer Yumi. Transfer Oda. Skan Yumi. Skan Oda. Wirtualizacja.
Dokąd idziemy?
Aktywowana wieża jest z tamtej strony.
Cześć, Aelita. Widziałaś potwory?
Jeszcze nie.
Ale zaraz zobaczysz.
Ulrik, słyszysz mnie? Jak ci idzie?
Nie widzę ich, szukałem w całym budynku.
Uciekaj stamtąd! Nie możesz wdychać tego dymu! To niebezpieczne! Pewnie już stamtąd wyszli!
Sprawdzę ostatni pokój, potem spadam. Jim! Jim, Sisi, jesteście tam?
Ulrik, uciekaj zaraz! Ulrik, szybko! Co się dzieje? Odezwij się! Nie chcę was popędzać, ale mamy tu stan awaryjny.
A my to co? Odpoczywamy sobie? Opalamy się.
Ot, uważaj!
Żyjesz, Yumi?
Nic jeszcze nie złamałam.
Uważaj na Aelitę.
No, widzisz, Sisi? Mówiłem ci, że przyjdzie po nas. Co to? Ulrik?
Przyszedł po mnie, żeby mnie uratować, tak jak zawsze marzyłam.
Jedyna droga do wieży wiedzie przez drzewny most. Ale on jest za potworami, więc będziecie musieli je jakoś obejść.
Chyba wiem, jak zablokować potwory. Zaopiekuj się Aelitą.
Laserowa strzała! Yumi! Jeśli dostanie jeszcze raz...
Jeremy!
Witaj na ziemi, Yumi.
Ej, patrz, komórka! Możemy zadzwonić po pomoc.
Jim, czy to ty? O?
Jeremy?
Gdzie jesteś? A Ulrik?
Jeremy, potrzebujemy pomocy. Zaczyna nam już brakować tlenu. O nie!
Jim, co się stało? Jim! Od! Pośpiesz się!
No i co teraz?
Zajmij się potworami.
Ej, ty! Tak jest, ty!
Laserowa strzała!
Chyba nie jest za późno.
Aelita.
Aelita, pośpiesz się!
Kod Lyoko.
Powrót do przeszłości.
Nie mam pojęcia, dlaczego tak bardzo chcesz znów załapać szlaban, Jeremy. Wyluzuj, Ksana tak szybko się nie obudzi. Możesz sobie spokojnie pozwolić na krótkie ferie.
Nie, dopóki Aelita jest wirtualna. A teraz, jak mi się zdaje, Jim chyba nie wścieknie się tak bardzo.
Właściwie to <laughs> ja też zostanę. Wszystko jest lepsze od korepetycji z matmy panny Schmidt. Nawet Jim. <laughs>
Wracaj tu! Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska.